Cicho! Cicho, zaczynamy. Siemano. Gdzie?
Stary, stary, rozbierz się szybko, szybko!
Czemu?
Szybko się rozbierz, szybko! Szy... Jesteśmy bliźniakami.
Wyjdź.
O. Nie bij brata!
Odejdź, odejdź. Fuck, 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 fuck. I nam zalało uprawy.
Nie!
Wiedziałem, że tak będzie, no ale dobra.
Cię kocham.
Je- jeszcze coś, Remku?
<laughs>
Jeszcze jakieś ciekawostki.
Idę po też szkło, stary, ja stąd wychodzę.
No idź, już nic nie mów, naprawdę.
Ja stąd wychodzę. <laughs> O fuck.
A, Remek, Remek.
Wifor tu jest blisko.
Aż tak się promuje, że nawet tutaj przyszedł. Ja odwalam za, za ciebie brudną robotę, jakbyś nie zauważył.
Rób to, cyganie!
Jaki cyganie, człowieku? Dziękuj, dziwko, jak to, jak to mówiła pewna osoba.
Jakie to było piękne wtedy, boż. Dziękuję!
Boż. Boże.
Tak się robi. Yo, yo, motherfucker, zaklej wodę, bo...
Bo leci mi z...
<laughs> Ja pitole, nie.
<laughs> Jezu. Remek, wróć tutaj.
Już, już idę. Kochanie, już idę.
A co ty robisz?
Mam pełno stone'a i idę do ciebie.
Okej.
Woo! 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 Motherfucker.
A! Zawiesiłem się.
What the fuck? Ile kupy? Czemu mnie nie widzisz?
<laughs> Weź to zrób jeszcze raz. Masakra. I teraz, i teraz pokazałem serwery, nie? I wszyscy będą pisać Blow, widać, serwery nie zakryłeś, o matko. A ja napiszę, co ja zrobię?
Zakryj, ziom! Masz, żygam ci stone'a, zrobiłem dla ciebie.
To, to się nie nazywa stone, to się nazywa stone brick. Brick. Dławisz się?
Like a fly. I believe I can touch the sky.
Właśnie, musimy nagrać odcinek z karaoke party, ziom.
Think about it every night and day.
Ale serio ci teraz mówię.
Ej, to nie jest symetryczne, what the fuck?
To jest bardzo ładne, Remku.
Nie jest symetryczne, lol.
Dobra, do, dobra, wyjdź.
Ja pitole.
No patrz.
Kopiemy, kopiemy.
Tu nie ma symetrii w ogóle.
Kopiemy, kopiemy i się nie przejmujemy, Remku.
Madafaka beat na składaka.
Patrz, jak kon się promuje, widzisz to?
Widzę to.
Beka. <laughs>
Kon dziewięćdziesiąt cztery.
Zapraszamy, youtube kropka com slash kon dziewięćdziesiąt cztery.
Nie polecam, nie polecam.
Fuck, ośmiornica mi zleciała.
<laughs>
<laughs> Już nawet nic nie mówię, już nie komentuję, bo mi się nawet...
Kopał dziesięć. LOL, skąd ona się tu wzięła? Zabij dziwkę!
Ty ją zabij.
Ja. Druga przyszła! Pa! Ty je mnożysz?
Wiem, o co ci chodziło z tym nasieniem.
Z tym noż.
Ale, ale masz, masz nasionek dużo, czy nie?
Dupę.
Masz czy nie?
Pas nasienie nie potrzebuje twojego.